Drogi Koziorożcu, wylosowałam już dla Ciebie kartę w odpowiedzi na pytanie, kim albo jaka też może być osoba, z którą być może stworzysz relację. No i powiem na początek tak, że to jest bardzo miłosna odpowiedź i bardzo na temat ze strony kart. Aż się uśmiechnęłam, jak wyciągnęłam tego rycerza buław. Ale zanim powiem, to bardzo chciałabym podziękować pierwszym ponad 400 osobom, które już dołączyły na ten kanał i zaklikały ten czerwony baton subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję i cieszę się, że zostaliście na dłużej. No, jakby Ci to powiedzieć? Idzie do Ciebie erotyczna propozycja. Mamy tutaj młodzieńca, rycerza na koniu, który dzierży w ręce buławę. Zobaczcie, ten kij ma takie piękne, kwitnące zielone listki. No to jest symbol na pewno nowego uczucia, takiego dość świeżego. Mnie się też ta karta kojarzy ze znakiem bliźniąt, więc albo kobieta, albo mężczyzna bliźnięta, ale niekoniecznie. No i to może być taka bardzo cudowna propozycja, bądźmy razem, ale kompletnie bez planu. Czyli taka troszkę świeżutka ta osoba jest. Niekoniecznie wiekiem, tylko po prostu na spontanie, jak to się ładnie mówi. Znaczy nieładnie chyba. Więc jeśli ta osoba troszeczkę się tak osadzi w tym swoim zamiarze bycia z tobą i przedłoży może jakiś plan, niekoniecznie biznesplan, ale jakikolwiek plan, jak was widzi, nie wiem, za rok czy też za 5 lat, to kto wie, czy nie ulegniesz. A jeśli nie, to zawsze może być z tego piękny romans, tylko pytanie, czy tego chcemy w życiu, czy nie chcemy troszkę czegoś więcej i to bez względu na płeć. Czy nie chcemy po prostu, żeby ktoś był obok nas? Tak na dłużej po prostu. Dużo miłości, drogi Koziorożcu, Ci życzę. Pozdrawiam.